WISŁA KRAKÓW przegrała 1-0 ze Zniczem Pruszków. Czego zabrakło twoim zdaniem w tym spotkaniu Wiśle, aby wywalczyć chociaż remis na start tej rundy wiosennej?
Staraliśmy się dać z siebie wszystko w tym meczu, to co potrafiliśmy. Próbowaliśmy grać cierpliwie, rozgrywać piłkę. Często kończyło się to dośrodkowaniami. Myślę, że zabrakło nam tego ostatniego podania i wykończenia.
A nie odniosłeś takiego wrażenia w pierwszej połowie, że graliście troszeczkę zbyt wolno? No bo rzeczywiście tych wrzutek było sporo, rozgrywaliście cierpliwie. Pytanie, czy niezbyt cierpliwie właśnie, no bo jednak Znicz bez większych problemów w pierwszej połowie radził sobie z waszymi atakami.
No może zabrakło właśnie takiego momentu przyspieszenia w końcówce tej akcji na połowie przeciwnika. Ale myślę, że to wszystko jest do udoskonalenia i w następnych meczach będzie to wyglądało dużo lepiej.
Chciałem zapytać jeszcze o tą straconą bramkę, bo bodajże to ty byłeś też dosyć blisko tej sytuacji. Tak z twojej perspektywy, co mogłeś zrobić wtedy lepiej?
To znaczy, no tam po prostu przegraliśmy kilka pojedynków i już na połowie przeciwnika cała akcja się zaczęła, nie byliśmy wystarczająco agresywni, potem jeden starał się drugiego asekurować, niestety zabrakło nam tam tak jakby troszeczkę mocy w tych pojedynkach, no i przeciwnik strzelił bramkę.
Już za tydzień mecz z Ruchem Chorzów, na papierze z rywalem nieco mocniejszym niż Znicz Pruszków. W czym więc kibice mają upatrywać takich nadziei na to, że będzie lepiej, że powalczycie, być może nawet o zwycięstwo, ale w czym kibice mają tych nadziei upatrywać po takim meczu?
Myślę, że tutaj <laughs> nie ma co dużo mówić, po prostu pojedziemy do Chorzowa i zagramy dużo lepsze spotkanie, damy z siebie wszystko i zobaczymy, co wyjdzie, ale wierzę w tą drużynę, że możemy wywieźć 3 punkty i potem walczyć w każdych kolejnych meczach.
Dzięki.
Dzięki bardzo.